Krew spływała po nagich nogach Matyldy, podczas gdy tłum na krakowskim rynku krzyczał: ohydna. Jej mąż Robert chwiał się obok, z plecami rozdartymi przez bicz wiernych. Był niedzielny poranek, a całe miasto zostało wezwane, by być świadkiem kary dla pary, która ośmieliła się sprzeciwić świętym prawom dotyczącym seksu. To, co zrobili, Kościół uważał za zbrodnię równie ciężką jak morderstwo. Jeśli tego rodzaju historyczna brutalność wciąż zasługuje na pamięć, wesprzyj ten projekt, subskrybując go i zostawiając komentarz. Jak daleko może posunąć się fanatyzm, gdy miesza wiarę z władzą? W XIII wieku Kościół katolicki stworzył najbardziej szczegółowy i brutalny kodeks seksualny w historii ludzkości. Każdy ruch, każda pozycja, każdy dzień w kalendarzu był regulowany przez papieskie dekrety, które zamieniały małżeńskie łoże w pole minowe grzechów śmiertelnych. Księża rozsiani po całej średniowiecznej Europie mieli moc niszczenia całych rodzin na podstawie podejrzeń dotyczących intymnego życia par. Małgorzata z Sandomierza odkryła to w najgorszy możliwy sposób. Była 28-letnią kobietą, żoną zamożnego kupca suknem. Mieli troje małych dzieci i nienaganną reputację w społeczności. Aż do nocy, gdy jej mąż, Henryk, zastał ją w pozycji innej niż tradycyjna misjonarska podczas ich intymnych zbliżeń. Henryk był przerażony. Zgodnie z naukami Kościoła, każda pozycja seksualna, w której mężczyzna nie znajdował się na kobiecie, była uważana za diabelską. Samo słowo sodomia było używane do opisania każdej odmiany tej normy, nawet między mężem a żoną. Henryk wiedział, że gdyby ktoś się o tym dowiedział, oboje mogliby zostać ekskomunikowani lub spotkałoby ich coś gorszego. Ale Henryk był człowiekiem pobożnym. Wierzył, że ukrywanie grzechu byłoby jeszcze poważniejsze w oczach Boga. Następnego ranka odszukał ojca Antoniego w miejscowym kościele i wyznał, co widział. Duchowny wysłuchał w milczeniu, po czym zarządził, że Małgorzata musi przejść surową pokutę, aby oczyścić swoją duszę. Karę ogłoszono publicznie. Małgorzata miała spać na materacu z cierni przez 40 kolejnych nocy. Każdego ranka zakonnica miała sprawdzać, czy wypełniła pokutę, badając rany na jej plecach. Każdy znak, że próbowała złagodzić cierpienie, skutkowałby jeszcze surowszą karą. Małgorzata rozpoczęła swoją pokutę w deszczowy poniedziałek w październiku. W pierwszym tygodniu udawało jej się znosić ból. Ciernie rozrywały jej skórę, ale wytrzymywała, myśląc o dzieciach i zbawieniu swojej duszy. W drugim tygodniu rany zaczęły ropieć. W trzecim co noc dostawała wysokiej gorączki. Henryk błagał ojca Antoniego o litość, ale duchowny był nieugięty. Mówił, że Bóg wystawia wiarę rodziny na próbę, a każda ingerencja będzie postrzegana jako wyzwanie dla boskiej władzy. Sąsiedzi szeptali o sytuacji, ale nikt nie ośmielił się kwestionować decyzji kościelnej. 35 nocy Małgorzata nie mogła już wstać. Jej ciało było pokryte ropiejącymi ranami, a gorączka pochłonęła jej siły. Zmarła przed świtem, szepcząc modlitwy i prosząc o przebaczenie za swój straszny grzech. Pogrzeb był skromny. Ojciec Antoni powiedział, że Małgorzata zmarła jako męczennica, oczyszczona przez cierpienie. Henryk nigdy w pełni nie otrząsnął się z poczucia winy.
Inne kobiety w regionie nauczyły się lekcji. Każde odstępstwo od kościelnych norm seksualnych mogło kosztować je życie, ale zasady dotyczące seksu wykraczały daleko poza dozwolone pozycje. Kościół stworzył kalendarz seksualny, który cały rok zamieniał w labirynt dni zakazanych dla stosunków małżeńskich. A on nie był jedynym, który drogo zapłacił za nieznajomość świętych dat. W klasztorze w Tyńcu mnich skryba Wilhelm prowadził skrupulatne zapisy tego kalendarza. Jego zadaniem było instruowanie miejscowych księży, kiedy chrześcijańskie pary mogą, a kiedy nie mogą odbywać stosunków intymnych. Lista była imponująca. Cały Wielki Post, cały Adwent, wszystkie niedziele, wszystkie środy, wszystkie piątki, wigilie wszelkich świąt religijnych, okresy menstruacyjne kobiet, czas ciąży i karmienia piersią. Wilhelm obliczył, że w zwykłym roku chrześcijańskie pary miały pozwolenie na stosunki intymne przez mniej niż 100 dni. Reszta roku była uważana za zbyt świętą na aktywność seksualną, nawet w małżeństwie. Jan Piekarz z Gniezna odkrył te zasady w najbardziej gorzki sposób. Był pracowitym człowiekiem, od 5 lat żonatym z Marią. Mieli dwoje małych dzieci i wiedli proste, ale szczęśliwe życie. Aż do Wielkiego Czwartku przed Wielkanocą 1347 roku. Tego wieczoru Jan wrócił do domu zmęczony po całym dniu pieczenia chleba na Wielki Tydzień. Maria przywitała go czule i jedno doprowadziło do drugiego. Odbyli stosunek, coś całkowicie naturalnego między mężem a żoną. Nie wiedzieli, że popełniają ciężki grzech. Następnego dnia, podczas spowiedzi w Wielki Piątek, Jan przypadkowo wspomniał o tym zdarzeniu miejscowemu księdzu. Myślał, że to tylko nieistotny szczegół. Ksiądz był przerażony. Wielki Czwartek był jednym z najświętszych dni w kalendarzu chrześcijańskim. Odbywanie stosunków w tym okresie uważano za straszliwe zbezczeszczenie. Kara była natychmiastowa i brutalna. Jan i Maria zostali zmuszeni do 3-miesięcznego postu, jedząc tylko chleb i wodę raz dziennie. Ponadto musieli zapłacić grzywnę równą 6-miesięcznej pensji Jana. Była to niemożliwa do zapłacenia kwota dla rodziny robotniczej. Jan próbował argumentować, że nie znał tej zasady, ale ksiądz był nieugięty. Ignorancja nie była wymówką, jeśli chodziło o boskie prawa. Rodzina musiała sprzedać cały swój dobytek, aby zapłacić grzywnę. Stracili dom, narzędzia pracy Jana, a nawet ubrania dzieci. Po 3 miesiącach przymusowego postu Maria była tak słaba, że ledwo mogła opiekować się dziećmi. Jan stracił tyle na wadze, że nie miał już siły pracować w piekarni. Rodzina skończyła na żebrach, zniszczona przez jedną noc małżeńskiej intymności w dniu uważanym przez Kościół za święty. Ale nawet ci, którzy przestrzegali wszystkich zasad, jak Izabela z Zamościa, nie byli bezpieczni od publicznego upokorzenia. Być może nic nie było bardziej upokarzające niż proces spowiedzi wymagany przez Kościół za grzechy cielesne. Izabela, szlachcianka z Płocka, przeżyła to doświadczenie w szczególnie traumatyczny sposób. Izabela miała 30 lat i od dekady była żoną miejscowego hrabiego. Zawsze była pobożną kobietą, która rygorystycznie przestrzegała nauk Kościoła.
Ale pewnego niedzielnego poranka podczas mszy ksiądz ogłosił, że wszystkie pary w parafii muszą przejść szczegółowe spowiedzi małżeńskie, aby upewnić się, że nie popełniają ukrytych grzechów. Izabela stawiła się w konfesjonale w następny wtorek, myśląc, że będzie to szybka i rutynowa rozmowa. Nie wiedziała, że spowiednicy otrzymali szczegółowe instrukcje, aby dokładnie wypytywać wiernych o ich życie intymne. Ksiądz zaczął od pytania o częstotliwość stosunków z mężem. Izabela odpowiedziała nieśmiało, że jest to normalne dla małżeństwa, ale duchowny chciał konkretnych szczegółów. Ile razy w tygodniu? O jakich porach? Czy mąż okazywał nadmierną lubieżność lub zwierzęce namiętności? Pytania stawały się coraz bardziej inwazyjne. Ksiądz chciał wiedzieć o każdym dotyku, każdej pieszczocie, każdym dźwięku wydawanym podczas stosunku. Domagał się, aby Izabela opisała używane pozycje, czy były diabelskie praktyki, takie jak pocałunki w pewne części ciała, czy kiedykolwiek odczuwała przyjemność podczas aktu. Przesłuchanie trwało 2 godziny. Izabela wyszła z konfesjonału drżąca, upokorzona i z poczuciem, że jej intymność została nieodwracalnie naruszona. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Na podstawie jej odpowiedzi ksiądz stwierdził, że okazała nadmierną lubieżność i jako pokutę powinna nosić żelazną włosiennicę przez 6 miesięcy. Włosiennica była metalowym łańcuchem z ostrymi kolcami, który miał bezpośredni kontakt ze skórą. Izabela musiała nosić go 24 godziny na dobę, ukryty pod ubraniem. Kolce rozrywały jej ciało przy każdym ruchu, powodując ciągły ból i rany, które nigdy w pełni się nie goiły. Cierpienie fizyczne było straszne, ale psychiczne było jeszcze gorsze. Izabela nabawiła się patologicznego lęku przed intymnością. Za każdym razem, gdy mąż się do niej zbliżał, przeżywała na nowo upokarzające przesłuchanie i czuła się brudna, grzeszna. Małżeństwo, które kiedyś było szczęśliwe, zamieniło się w źródło lęku i winy. Po 6 miesiącach noszenia włosiennicy Izabela nigdy więcej nie mogła normalnie współżyć z mężem. To doświadczenie zniszczyło coś fundamentalnego w jej zdolności do kochania i bycia kochaną. Resztę życia spędziła, unikając wszelkiej formy kontaktu fizycznego, przekonana, że jej natura jest z natury grzeszna. Nawet młode, niezamężne dziewczęta nie unikały poniżających rytuałów kościoła. Już przed ślubem musiały przechodzić brutalne procedury, aby udowodnić swoją czystość w oczach władzy religijnej. Agnieszka, 16-letnia chłopka, odkryła to, gdy miała poślubić młodzieńca ze swojej wsi. Zaręczyny zostały zaaranżowane przez rodziny, gdy miała zaledwie 12 lat. Przez 4 lata Agnieszka i jej przyszły mąż, Piotr, utrzymywali jedynie nadzorowane kontakty, rygorystycznie przestrzegając zasad przedmałżeńskiej czystości. Wszyscy we wsi uważali ich za wzór chrześcijańskiej cnoty. 2 tygodnie przed ślubem Agnieszka została wezwana na egzamin czystości w miejscowym kościele. Była to obowiązkowa procedura dla wszystkich narzeczonych, prowadzona przez zakonnice i nadzorowana przez księży.
Agnieszka wiedziała ogólnie, że zostanie zbadana, ale nie wyobrażała sobie, co ją czeka. Egzamin odbył się w zimnej komnacie na tyłach kościoła. Agnieszce kazano całkowicie się rozebrać, podczas gdy trzy zakonnice i dwóch księży obserwowało. Najpierw sprawdzili jej dziewictwo poprzez inwazyjne badanie fizyczne. Następnie zbadali każdy centymetr jej ciała w poszukiwaniu diabelskich znaków, które mogłyby zbezcześcić sakrament małżeństwa. Każda blizna, znamię czy niedoskonałość fizyczna była postrzegana z podejrzliwością. Kościół wierzył, że diabeł znaczy swoich sług widocznymi znakami, a te znaki mogły skazić chrześcijańskie małżeństwo. Agnieszka miała małą bliznę na lewym udzie, pozostałość po upadku w dzieciństwie. Dla niej była to tylko pamiątka po dziecięcych harcach. Dla egzaminatorów był to dowód możliwej duchowej zgnilizny. Egzamin trwał 3 godziny. Agnieszka musiała stać naga, podczas gdy duchowni debatowali nad znaczeniem blizny. Zadawali pytania o to, jak się zraniła, czy odczuwa ból w tym miejscu, czy ma koszmary lub dziwne wizje. Każda odpowiedź była starannie notowana jako możliwy dowód demonicznego wpływu. Ostatecznie Agnieszka nie zdała. Egzaminatorzy stwierdzili, że blizna jest zbyt podejrzana, aby pozwolić jej na ślub w chrześcijańskiej ceremonii. Zaręczyny zostały natychmiast zerwane, a Piotrowi zalecono poszukanie czystszej narzeczonej. Rodzina Agnieszki była zdruzgotana. W społeczeństwie, w którym małżeństwo było praktycznie jedyną opcją życiową dla kobiet, niezaliczenie egzaminu oznaczało skazanie na społeczną banicję. Agnieszkę wysłano do klasztoru jako służącą, gdzie miała spędzić resztę swoich dni, sprzątając i gotując dla zakonnic, bez możliwości złożenia ślubów czy założenia własnej rodziny. Lata później Agnieszka wciąż zastanawiała się, jak prosta blizna z dzieciństwa całkowicie zniszczyła jej szansę na szczęście. Odpowiedź leżała w obsesji średniowiecznego kościoła na punkcie kontrolowania każdego aspektu ludzkiej seksualności, zamieniając nawet niewinne znamiona w dowody grzechu. Ale wszystkie te zasady i rytuały bladły w porównaniu z publicznymi karami zarezerwowanymi dla tych, którzy ośmielili się otwarcie sprzeciwić kościelnym prawom seksualnym. Horror, który czekał na pary takie jak Robert i Matylda, był czymś, co na zawsze naznaczało pamięć tych, którzy byli tego świadkami. Robert i Matylda szli nago przez krakowski rynek, podczas gdy setki ludzi wykrzykiwało obelgi i pluło na nich. Był niedzielny poranek, a cała ludność została wezwana przez księdza, aby być świadkiem publicznej kary dla pary. Ich zbrodnia? Odbycie stosunku podczas okresu menstruacyjnego Matyldy, co Kościół uważał za obrzydliwość, która zanieczyszczała zarówno mężczyznę, jak i kobietę. Doniesienie złożyła zawistna sąsiadka, która podejrzewała parę o niemoralne zachowanie. Maria Krzyżanowska zawsze obserwowała ruchy sąsiadów przez okno swojego domu. Zauważyła, że Robert wychodził po czyste szmaty o określonej porze miesiąca i że Matylda zdawała się unikać kościoła przez kilka dni. Dla umysłu wyszkolonego w naukach kościoła znaki były oczywiste. Maria poszła do miejscowego księdza i zgłosiła swoje podejrzenia.
Duchowny potraktował doniesienie poważnie. Zgodnie z prawem kanonicznym, odbywanie stosunków seksualnych podczas menstruacji było grzechem równie ciężkim jak kazirodztwo czy bestialstwo. Wierzono, że krew menstruacyjna jest skażona grzechem pierworodnym Ewy i że każdy kontakt seksualny w tym okresie mógł prowadzić do narodzin zdeformowanych lub opętanych przez diabła dzieci. Ksiądz zorganizował dyskretne śledztwo. Inne sąsiadki zostały zapytane o zwyczaje pary. Służące były przesłuchiwane na temat szmat używanych do czyszczenia w domu. Nawet kupiec, który sprzedawał Matyldzie tkaniny, był naciskany, aby ujawnić, kiedy kupowała materiały do higieny intymnej. Dowody poszlakowe uznano za wystarczające do formalnego oskarżenia. Robert i Matylda zostali aresztowani w czwartek i przetrzymywani w oddzielnych celach w lochach miejscowego zamku. Przez 3 dni księża próbowali zmusić ich do przyznania się do winy. Używali technik przesłuchań, które obejmowały pozbawienie snu, przymusowy post i groźby tortur fizycznych. Robert początkowo się opierał, zaprzeczając wszelkim wykroczeniom. Ale kiedy przesłuchujący zagrozili, że będą torturować Matyldę na jego oczach, poddał się. Wyznał, że tak, odbyli stosunek podczas okresu menstruacyjnego żony, ale twierdził, że nie wiedział o ciężkości grzechu. Powiedział, że to był tylko normalny moment małżeńskiej intymności. Wyznanie przypieczętowało los pary. Ksiądz ogłosił, że zostaną poddani najsurowszej publicznej karze przewidzianej za przestępstwa seksualne, drodze wstydu, a następnie zbiorowej chłoście. Był to wyrok, który rzadko pozostawiał skazanych przy życiu, ale służył jako przerażający przykład dla całej społeczności. W niedzielę rano Robert i Matylda zostali wywleczeni nago na centralny plac. Ich ręce zostały związane sznurami, a na szyjach zawieszono im drewniane tablice z opisem ich zbrodni wielkimi literami: cudzołożnicy podczas krwi nieczystej. Ksiądz wykrzykiwał wersety biblijne, podczas gdy tłum się gromadził. Kara rozpoczęła się od zmuszenia Roberta i Matyldy do chodzenia w kółko po placu, podczas gdy ksiądz szczegółowo opowiadał tłumowi o ich grzechu. Opisywał, jak para skaziła swoje ciała i dusze poprzez ohydny akt z nieczystą krwią. Każde słowo potęgowało wściekłość widzów. Następnie rozpoczęła się chłosta. Najpierw sami księża biczowali plecy skazanych drewnianymi rózgami. Następnie do udziału w karze zaproszono wybitnych członków społeczności. Kupcy, rzemieślnicy, a nawet starsze kobiety chwytały za kamienie i kije, by bić parę. Matylda upadła jako pierwsza. Po godzinie bicia jej nogi ugięły się i upadła na zakrwawioną ziemię placu. Tłum nie przestawał. Kopali i bili jej ciało, gdy próbowała chronić się związanymi rękami. Jej krzyki bólu były zagłuszane przez religijne pieśni śpiewane przez księży. Robert próbował chronić żonę, osłaniając jej ciało własnym, ale został odciągnięty przez strażników. Zmusili go, by dalej chodził w kółko, podczas gdy Matylda konała na ziemi. Krzyczał o litość, błagając, by przestali ją bić, obiecując każdą pokutę w zamian za życie żony. Dla nich każdy cios był aktem wiary.
Byli przekonani, że wypełniają wolę Bożą, karząc nieczystych cudzołożników. Każdy krzyk bólu skazanych był dla ich sfanatyzowanych uszu niebiańską muzyką. Kara trwała 4 godziny. Kiedy w końcu się skończyła, Robert ledwo mógł ustać. Jego ciało było pokryte głębokimi ranami, złamane kości wystawały przez poszarpaną skórę. Matylda leżała nieprzytomna w kałuży krwi, oddychając nieregularnie i płytko. Oboje zostali zaciągnięci z powrotem do lochu i porzuceni bez żadnej opieki medycznej. Było to częścią kary. Albo wyzdrowieją dzięki boskiemu cudowi, dowodząc swojego odkupienia, albo umrą w wyniku swoich grzechów. Kościół nie ponosił odpowiedzialności za wynik. Robert zmarł w następny wtorek. Rany uległy poważnemu zakażeniu, a on dostał wysokiej gorączki, która pochłonęła jego ostatnie siły. Ostatnie dni spędził w delirium, wołając imię Matyldy i szepcząc modlitwy skruchy. Matylda przeżyła fizycznie, ale jej umysł nie wytrzymał traumy. Kiedy tydzień później wyszła z więzienia, nikogo już nie poznawała. Zapomniała własnego imienia, domu, poprzedniego życia. Błąkała się po ulicach Krakowa jak duch, szepcząc nieskładne modlitwy i prosząc o przebaczenie za grzechy, których już nie pamiętała. Dzieci w mieście były instruowane przez rodziców, aby patrzyły na Matyldę jako przykład tego, co dzieje się z tymi, którzy nie przestrzegają praw bożych. Stała się nawiedzoną postacią, żywym przypomnieniem straszliwych konsekwencji łamania kościelnych zasad seksualnych. Zmarła kilka miesięcy później, znaleziona pewnego zimnego poranka skulona pod murem katedry, wciąż szepcząc te same modlitwy. Publiczna egzekucja Roberta i Matyldy przyniosła pożądany przez Kościół efekt. Przez lata żadna para w Krakowie nie odważyła się kwestionować zasad dotyczących seksualności małżeńskiej. Strach stał się najskuteczniejszym strażnikiem chrześcijańskiej moralności. Te brutalne kary nie były wyjątkiem, ale regułą w systemie, który zamienił miłość fizyczną w źródło ciągłego terroru. Średniowieczny Kościół stworzył maszynę kontroli społecznej, która przenikała do najintymniejszych momentów ludzkiego życia, zamieniając każdy gest czułości między mężem a żoną w okazję do grzechu śmiertelnego. Rezultatem było społeczeństwo straumatyzowane seksualnie, w którym pary żyły w ciągłym strachu przed własnymi naturalnymi potrzebami. Całe pokolenia dorastały w przekonaniu, że ich ciała są świątyniami szatana, że przyjemność jest dowodem duchowej zgnilizny, że miłość fizyczna jest nie do pogodzenia ze zbawieniem duszy. Kobiety takie jak Małgorzata umierały torturowane za grzechy, które były po prostu normalnymi przejawami małżeńskiej intymności. Rodziny takie jak Jana były niszczone finansowo za łamanie absurdalnych kalendarzy, które czyniły życie seksualne niemal niemożliwym. Młodzi ludzie, jak Agnieszka, mieli zniszczoną przyszłość z powodu całkowicie niewinnych znamion na ciele. A pary takie jak Robert i Matylda płaciły życiem za to, że odważyły się wyrazić miłość w okresie uważanym za nieczysty przez prawa stworzone przez żyjących w celibacie mężczyzn, którzy nigdy nie doświadczyli prawdziwych złożoności ludzkiej intymności. 800 lat później wciąż żyjemy z psychologicznymi bliznami pozostawionymi przez tę kampanię terroru seksualnego.
Poczucie winy związane z przyjemnością, idea, że kobiece ciało jest z natury grzeszne, przekonanie, że seksualność musi być kontrolowana przez zewnętrzne autorytety, wszystkie te toksyczne koncepcje mają swoje korzenie w średniowiecznych komnatach tortur Kościoła. Ile współczesnych związków wciąż nawiedza duch Małgorzaty, umierającej na cierniach za odkrywanie własnej seksualności? Ile kobiet wciąż nosi wstyd Izabeli, upokorzonej za odczuwanie przyjemności we własnym ciele? Ile par wciąż żyje według kalendarzy winy, odmawiając sobie intymności z obawy przed osądami moralnymi, które nie mają żadnego sensu? Historia Roberta i Matyldy nie skończyła się na zakrwawionych ulicach Krakowa. Odbija się echem za każdym razem, gdy ktoś zamienia miłość w grzech, za każdym razem, gdy instytucje próbują kontrolować intymność innych, za każdym razem, gdy ludzka przyjemność jest traktowana jako dowód moralnej zgnilizny. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją. Im więcej osób dowie się, jak kontrola seksualna była używana jako broń dominacji, tym mniejsza szansa, że te taktyki powtórzą się pod nowymi maskami w naszych czasach.